Piątkowy wieczór w hali sportowej należał do zawodników bez pojęcia. Pogodzili głównych faworytów i sięgnęli po triumf w finałach amatorskiej halowej ligi piłki nożnej. Decydujące spotkania jubileuszowej 30. edycji rozgrywek organizowanych przez Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu zostały rozegrane 28 lutego. Na parkiecie Kozienickiej Hali Sportowej walczyły cztery najlepsze zespoły ligi. Konkret Team, który jako piąty zespół w historii wygrał ligę z kompletem punktów, w półfinale zmierzył się z Fallout, zaś broniąca trofeum reprezentacja Enei Wytwarzanie o przepustkę do finału rywalizowała z Bez Pojęcia. Oba spotkania stały na niezłym poziomie i jak na ten etap rozgrywek przystało, dostarczyły dużej dawki emocji. Konkret Team od początku starcia z Fallout mieli dużą przewagę. Dwoił się i troił Łukasz Bartoszek, by zatrzymać kolejne strzały i przez blisko 10 minut ta sztuka mu się udawała. Bramka dla ekipy z Janikowa była jednak tylko kwestią czasu. Padła na 2,5 minuty przed przerwą. Ładną zespołową akcję na gola zamienił Wiktor Wasiński. Po zmianie stron faworyci nadal przeważali, ale wynik się nie zmieniał. Fallout cały czas byli w grze. Również mieli swoje sytuacje, ale Mateusz Pujanek nawet w dużym zamieszaniu wychodził obronną ręką. I po raz ósmy zachował czyste konto. Na 10 sekund przed końcem awans przypieczętował Jakub Płatos. Popularny Mentos ustalił wynik na 2-0. Nieco inny przebieg miał drugi półfinał. Starcie energetyków i Bez Pojęcia było szybkie, wyrównane, lecz dość długo utrzymywał się w nim bezbramkowy remis. Decydujące okazały się 16 i 17 minuta. Najpierw nieporozumienie w defensywie Enei wykorzystał Marek Warmiak. W zdobyciu bramki otwierającej wynik nie przeszkodziło nawet to, że poślizgnął się na piłce. Energetycy jeszcze się na dobre nie otrząsnęli, a już otrzymali kolejny cios. Niespełna 60 sekund później Bez Pojęcia skontrowali. Bartłomiej Obarski podaje do Mateusza Pyrki. Król strzelców poprzedniej edycji doskonale przyjmuje i ze stoickim spokojem umieszcza piłkę w siatce. Enea na odpowiedź miała ponad 5 minut, lecz podobnie jak w ligowym starciu tych drużyn, przegranym aż 0-4, energetyków dotknęła strzelecka niemoc. Żadnej z sytuacji, a kilka ich było, nie zamienili na chociażby kontaktowe trafienie. Bez Pojęcia byli dobrze zorganizowani, a między słupkami mieli świetnie dysponowanego Pawła Krynickiego. Żadna bramka już nie padła i Bez Pojęcia, pokonując Eneę 2-0, zameldowali się w finale. Andrzejowi Kalince i spółce pozostała walka o trzecie miejsce. Ligowe starcie z Fallout wygrali aż 7-0. W piątek tylu bramek nie było, ale mecz niemal cały czas toczył się pod dyktando Enei. Wynik w piątej minucie otworzył Marcin Fusiek, dobijając piłkę po uderzeniu Kalinki z rzutu wolnego.
Minutę przed przerwą Fusiek po raz drugi wpisał się na listę strzelców. Fallout próbowali wrócić do meczu, ale wyraźnie opadli z sił. Enea w drugiej połowie nie forsowała tempa. Sytuacje były po obu stronach, lecz kolejne gole padły dopiero w ostatnich 2 minutach. Na 3-0 podwyższył Łukasz Anioł. W kolejnej akcji honorową bramkę zapisał na swoim koncie Rafał Figowicz. A w ostatnich sekundach wynik meczu na 4-1 ustalił Andrzej Kalinka. Przed meczem finałowym pytanie brzmiało, czy Konkret Team zapiszą się w historii jako dopiero drugi zespół, który wygrał wszystkie mecze w rozgrywkach. Jako jedyni w sezonie 15-16 dokonali tego zawodnicy AC Okolice. Finał był widowiskiem godnym swojej stawki. Bardzo szybka, momentami twarda gra. Sytuacje z obu stron, kapitalna dyspozycja obu bramkarzy. Konkret Team już w czwartej minucie stanęli przed ogromną szansą. Faulowany w polu karnym był Sebastian Gregorczyk. Po chwili sam chciał wymierzyć sprawiedliwość. Uderzył mocno, ale Krynicki broni instynktownie. Bez pojęcia za chwilę mają swoją szansę. Po ładnej zespołowej akcji strzela Konrad Baran i dużą klasę pokazuje Mateusz Pujanek. Do przerwy 0-0. Po zmianie stron śmielej zaatakował Konkret. 15 minuta i 100% sytuacja. Kontratak. Gregorczyk wykłada Wiktorowi Wasińskiemu, ale ten nie trafia do bramki. W odpowiedzi po zagraniu Barana uderza Konrad Łukowski i tym razem słupek wyręcza Pujanka. Losy finału rozstrzygnęły się w 19 minucie. Akcja na wagę zwycięstwa. Mateusz Pyrka podaje do Bartłomieja Obarskiego i bez pojęcia prowadzą 1-0. Drużyna z Janikowa przy głośnym wsparciu z trybun walczyła do ostatnich sekund. Bez pojęcia grali niezwykle ofiarnie, ale piłka już więcej razy nie znalazła drogi do bramki. Syrena kończąca mecz, wielka radość zwycięzców i spuszczone głowy pokonanych. Po bardzo emocjonującym meczu bez pojęcia pokonali Konkret Team 1-0. Zwycięzca ligi po raz 23 nie wygrał finałów. Ostatni raz z podwójnej korony cieszyli się zawodnicy GP Transport Głowaczów, a było to już 8 lat temu. Bez pojęcia okazali się czarnym koniem finałów. Pogodzili głównych faworytów i wbrew trochę przewrotnej nazwie pokazali, że w piłkę halową potrafią bardzo dobrze.
Jesteśmy przeszczęśliwi. Finał to było coś wspaniałego. Mogła wygrać jedna ekipa, druga. Udało się nam. Taktyka na samym początku, na samym wejściu na mecz z Konkret Team było, żeby się nie napalać, nie iść do przodu. Zaczynaliśmy wszystko od tyłu. Liczyliśmy na to, że jeżeli będą karne, mamy bardzo dobrego bramkarza, jednego karnego wybronił, więc byliśmy w 100% pewni, że w karnych byśmy wygrali. No, udało się strzelić bramkę.
Jesteśmy <laughs> najlepsi.
Wręczenie pucharów i statuetek odbyło się podczas uroczystej kolacji w restauracji Kaskada. Przyjemność ta przypadła dyrektorowi Wydziału Promocji Kultury i Sportu Urzędu Miejskiego Jarosławowi Traczykowi, dyrektorowi Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu Marcinowi Zmitrowiczowi oraz kierownikowi Wydziału Sportu Kaceris Sławomirowi Wachowi. Królem strzelców został Andrzej Kalinka. Zdobywca 14 bramek dla reprezentacji Enei Wytwarzanie po raz pierwszy odebrał taką statuetkę. Zaskoczeniem nie był wybór najlepszego bramkarza. Mateusz Pujanek z Konkret Team w 11 spotkaniach skapitulował tylko 3 razy i aż ośmiokrotnie zachował czyste konto. Doceniono i podziękowano również wszystkim, którzy na przestrzeni 3 dekad przyczynili się do organizacji i promocji turnieju. Między innymi jednemu z pomysłodawców Franciszkowi Suboczowi i sędziom, którzy w przeszłości prowadzili spotkania. Rekordzistą pod tym względem jest Ryszard Szmigiel, który sędziował 20 edycji halówki. Goni go Marcin Kosiński, który sędziuje od kilkunastu lat. Kozienicki turniej ma też swoje ikony. Niekwestionowanym królem strzelców jest Andrzej Czaplarski. W dorobku ma aż 10 tytułów dla najlepszego snajpera, a na koncie ponad 300 trafień. Pod względem występów rekord należy do Marka Czyża. Oglądaliśmy go na parkiecie w aż 26 edycjach. 30-lecie turnieju, kiedyś noszącego nazwę Open, a od kilku lat amatorskiej halowej ligi piłki nożnej, było doskonałą okazją do wspomnień. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszyła się przygotowana przez organizatorów wystawa zdjęć. Blisko 150 fotografii ze wszystkich edycji, w tym kilka perełek z pierwszych sezonów. Zgromadzeni obejrzeli także przygotowany przez naszą redakcję film podsumowujący 29 poprzednich edycji turnieju. Turnieju, który przez 30 lat na stałe wrósł w kozienicki sport. Turnieju, w którym grało kilka pokoleń miłośników piłki nożnej, nie tylko z naszego regionu.